Pieśń Słoneczna albo Pochwały Stworzeń świętego Franciszka z Asyżu. Najwyższy, Wszechmogący, dobry Panie, Twoja jest sława, chwała i cześć i wszelkie błogosławieństwo. Tobie jednemu Najwyższy one przystoją i żaden człowiek nie jest godny wymówić Twego imienia. Pochwalony bądź, Panie mój, ze wszystkimi Twymi stworzeniami, szczególnie z Panem Bratem Słońcem, przez które staje się dzień i nas przez nie oświecasz. I ono jest piękne i świecące wielkim blaskiem. Twoim najwyższy jest wyobrażeniem. Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata księżyc i gwiazdy, ukształtowałeś je na niebie jasne i cenne i piękne. Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata wiatr i przez powietrze i chmury i pogodę i każdy czas, przez które Twoim stworzeniom dajesz utrzymanie. Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę wodę, która jest bardzo pożyteczna i pokorna, i cenna, i czysta. Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata ogień, którym rozświetlasz noc. Jest on piękny i radosny, i krzepki, i mocny. Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę naszą Matkę Ziemię, która nas żywi i chowa, wydaje różne owoce z barwnymi kwiatami i trawami. Pochwalony bądź, Panie mój, przez tych, którzy przebaczają dla Twej miłości i znoszą słabości i prześladowania. Błogosławieni ci, którzy je zniosą w pokoju, ponieważ przez Ciebie, Najwyższy, będą uwieńczeni. Pochwalony bądź, Panie mój, przez naszą siostrę śmierć cielesną, której żaden człowiek żywy uniknąć nie może. Biada tym, którzy umierają w grzechach śmiertelnych. Błogosławieni ci, których śmierć zastanie w Twej najświętszej woli, albowiem śmierć druga nie wyrządzi im krzywdy. Chwalcie i błogosławcie mojego Pana i dziękujcie Mu i służcie Mu z wielką pokorą. Najwyższy, chwalebny Boże, rozjaśnij ciemności mego serca. I daj mi, Panie, prawdziwą wiarę, niezachwianą nadzieję, doskonałą miłość, zrozumienie i poznanie, abym wypełniał Twoje święte i prawdziwe posłannictwo. Amen.
Ta modlitwa, od której rozpoczynamy nasze nauki, tak zwana modlitwa przed krucyfiksem, najczęściej tak nazywana, nosi też nazwę modlitwa w poszukiwaniu, modlitwa o powołanie, modlitwa w ciemności też jest tak nazywana. Modlitwa, którą Franciszek wypowiedział w takim wielkim zamęcie swojego życia, po to, aby Pan Bóg wskazał mu drogę, aby go poprowadził. Aby mógł Franciszek, ubogacony tymi podarunkami, o które prosi, prawdziwą wiarą, niezachwianą nadzieją, doskonałą miłością i tymi takimi wewnętrznymi zdolnościami, zrozumieniem, poznawaniem, chęcią, pragnieniem dążenia do tego, żeby zgłębić tajemnice, którymi Pan Bóg dzieli się ze swoim stworzeniem, by mógł ubogacony tymi podarunkami Pana Boga, korzystając z nich, kroczyć w sposób pewny za Panem Bogiem, jak proponuje mu On tę drogę. Modlitwa o rozjaśnienie ciemności. Daj mi, Panie, światło, abym mógł zobaczyć wyraźnie. Rozjaśnij moje serce. Warto jest posięgać po tę modlitwę. Tak jak od samego początku postawił ją i jestem głęboko przekonany, że ta modlitwa nigdy nie opuściła serca świętego Franciszka. Zawsze tam była i zawsze Franciszek do niej wracał. Nie mamy przekazów co do tego, ale ja jestem przekonany, że właśnie tak było, że ta modlitwa wracała do świętego Franciszka ilekroć nie wiedział, co ma czynić, ilekroć chciał znaleźć się w sytuacji trudnej i przez całe swoje życie chciał do tej modlitwy, a w zasadzie należałoby powiedzieć, chciał do Boga wracać, chciał Go widzieć na swojej drodze jako przewodnika. I dzisiaj myślę, warto jest to na początku tej nauki zobaczyć, właśnie zobaczyć, jak dzisiejsza liturgia słowa nas między innymi właśnie ku temu prowadzi. Najpierw mamy widzącego, proroka Izajasza. On widzi, jak może wyglądać, albo inaczej też możemy powiedzieć, do czego jest powołany świat, który żyje w zgodzie z Panem Bogiem, który przyjmuje Pana Boga. To jest rola proroka, każdego proroka, niezależnie od epoki, aby widzieć Pana Boga, widzieć Pana Boga nie tylko jako jakiś ideał, jakąś szczytną, pobożną myśl, ale widzieć Pana Boga w działaniu, tego Pana Boga, który wkracza pomiędzy ludzi, tego Boga, który, jak mówi święty Jan Apostoł, ten, który jest tradycyjnie brany za autora Apokalipsy, A wcześniej w swojej Ewangelii mówi, to Słowo postawiło namiot między nami. Bóg, który zamieszkał pośród swojego ludu. Bóg, który zamieszkał pośród swojego ludu. Tak sobie przygotowując tę konferencję też przypomniałem innego Jana, który również jest takim człowiekiem widzącym. Jan od Krzyża, który pozostawił w dziedzictwie całemu Kościołowi taką bardzo ważną naukę, my nazywamy ją nauką o nocy ciemnej, kiedy na człowieka przychodzi ciemność. Już tak zbliżył się do Pana Boga, że ten Bóg oślepia wszystkie jego zmysły i człowiek pozostaje bezradny. Chciałby jeszcze więcej Pana Boga, ale to się nie da już. Już człowieczeństwo człowieka nie pozwala mu więcej postąpić. Musi czekać, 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 jeszcze czekać, aż Pan Bóg sam mu się ukaże. Aż Pan Bóg sam do niego przyjdzie i pozwoli mu, użyjmy tu tego słowa, zobaczyć siebie. Noc ciemna. I święty Jan od Krzyża mówi, w takiej sytuacji, kiedy tak jest, pozostań wierny temu wszystkiemu, za czym poszedłeś do tego momentu. Pozostań wierny. Kolejny Jan, który przychodzi mi na myśl, to jest ten Jan, którego my czcimy jako Franciszka. On ochrzczony imieniem Jan. Dopiero ojciec po powrocie z dalekiej, korzystnej dla siebie wyprawy zmienia mu imię na Francuzik, Franciszek. Ale on jest ochrzczony imieniem Jan. I ten święty Jan, myślę, patronuje mu właśnie i w tym momencie, kiedy jest Franciszek widzącym, ale też jest wiernym. Wiernym tej modlitwie, która stoi u początku jego życia. Cały czas prosi: Panie Boże, obdarz mnie tymi potrzebnymi łaskami, światłem serca, żebym widział lepiej, piękniej, abym poznał Cię piękniej, abym wykorzystując wiarę, nadzieję, miłość, bym mógł również zobaczyć ten świat takim, jakim Ty mi go dałeś, jakim on rzeczywiście jest. A w tym świecie szczególną rolę, i mówiliśmy o tym wczoraj też już, szczególną rolę ma do spełnienia człowiek. I Franciszek dalej, pielęgnując jakby w sobie tę modlitwę, wypowiada to słowo. Ja już wiele razy pośród was w tej wspólnocie mówiłem to zdanie, wypowiadałem. Człowiek jest tym, czym jest w oczach Boga i niczym więcej. Tak Franciszek patrzy na człowieka.
Człowiek jest tym, czym jest w oczach Pana Boga i niczym więcej. I w tym jednym krótkim zdaniu znowu mamy wyznanie wiary. To jest wyznanie wiary świętego Franciszka. Inne niż byśmy chcieli może zobaczyć, wypowiadając słowo credo, ale rzeczywiście wyznanie wiary, bo ono na pierwszym miejscu mówi, stawia Pana Boga. On jest tym, który nadaje sens każdemu swojemu stworzeniu, a w tym i człowiekowi. Kiedy mówiliśmy wczoraj o ekologii i mówiłem też, że tak naprawdę ekologia świętego Franciszka, chociaż jeszcze wtedy nie było nawet tego słowa, ale właśnie ta relacja z domem jako światem stworzonym, w którym Franciszek przebywa, który rozpoznaje, o który się troszczy, że ta relacja z domem, ta ekologia świętego Franciszka tak naprawdę jest jego teologią, bo jest zaciekawieniem Panem Bogiem i jego miłością do swojego stworzenia, to właśnie tu, w tej miłości do człowieka, miłość Boga tutaj sięga szczytów i Franciszek to widzi. Bo to nie jest tak, że w tym zdaniu jest coś poniżającego człowieka, jest tylko tym i niczym więcej. Ale to jest w tym jednym zdaniu zawiera się całe bogactwo tych wszystkich wypowiedzi Słowa Bożego, gdzie na przykład w psalmie czy w innych miejscach czytamy, do jak wielkiej godności Pan Bóg nas wyniósł. Do jak wielkiej godności. Kim jesteś, człowieku, że Pan się o ciebie tak bardzo troszczy? Wszystko jest stworzone dla ciebie. Ty jesteś, jak pokazuje nam ten piękny poemat stworzenia z Księgi Rodzaju, ty jesteś koroną stworzenia, stwarzając poszczególne byty. Pan Bóg dąży do jeszcze większego piękna, do jeszcze większej harmonii i w końcu tworzy ten byt, który obdarza swoim podobieństwem, dając mu zdolność myślenia, rozumowania, dając mu wolną wolę, możesz czegoś chcieć i możesz kochać. Szczególnie w tej miłości to powołanie do podobieństwa Pana Boga w miłości, jak potem jakby spuentuje to święty Paweł Apostoł w hymnie o miłości, to jest to nasze powołanie. Być jak najbardziej podobnym do Boga, który kocha. I Franciszek Jan Bernardone, on jest widzącym, on to widzi. Właśnie komponując, układając pieśń słoneczną, on to widzi. Zauważcie, jaka wielka jest taka korespondencja, jakie wielkie jest takie połączenie tego, co dzisiaj słuchaliśmy ze strony widzącego Izajasza, ten cały raj ziemski i tego, o czym mówi nam święty Franciszek w Pieśni Słonecznej. Jak to bardzo jest ze sobą połączone. Ten raj, ta harmonia tego świata stworzonego, tych bytów, które my, skażeni grzechem, Traktujemy podejrzliwie. No jak traktować, jak niepodejrzliwie kobrę, wilka, drapieżniki. A Franciszek w swoim czasie, my mamy tę piękną legendę o wilku z Gubbio, obłaskawia wilka. Jakby to słowo obłaskawia jest piękne tutaj, bo mówi o tym, że to jest łaska. Franciszek jest pośrednikiem łaski wobec stworzenia. Bóg pragnie miłości, Bóg pragnie harmonii, Bóg pragnie pokoju. I tutaj ta harmonia w tym wydarzeniu z wilkiem z Gubbio, jakkolwiek jest to wydarzenie legendarne, ale ono mówi pewną prawdę o świętym Franciszku, pokazuje nam właśnie, że już przez pośrednictwo człowieka o czystym sercu, o sercu skierowanym tylko na Pana Boga, może się dziać coś pięknego, coś dobrego, może nastąpić ten powrót do harmonii ogrodu Eden, do harmonii raju. Ale nie możemy się zatrzymać w tej chwili tylko i wyłącznie na tym wilku z Gubbio, bo popatrzmy dalej, o czym mówi Pieśń Słoneczna, pokazując człowieczeństwo, do jak wielkiej rzeczy powołał cię Pan. I mamy dwie takie zwrotki, dwa takie fragmenty w Pieśni Słonecznej, które o tym człowieczeństwie mówią nam. I pierwsza to jest to, co dotyczy, co jest zbudowane na tym wydarzeniu kłótni pomiędzy biskupem a burmistrzem Asyżu. Do jak wielkiej godności wyniósł cię Pan Bóg, myśli Franciszek. To jest twoja godność, podobieństwa do księcia pokoju. Franciszek niewiele może zrobić, ale jednak chce coś uczynić. I przypomina im właśnie o tym powołaniu do bycia w pokoju, o powołaniu do wierności Panu Bogu. Ty, biskupie, i ty, burmistrzu, bądźcie wierni tej łasce Chrztu Świętego, bądźcie wierni Panu Bogu. Wtedy będziecie błogosławieni. Wtedy będziecie błogosławieni. O tym jeszcze jutro powiemy, ale tutaj chcielibyśmy zauważyć właśnie to powołanie człowieka do bycia podobnym do Pana Boga, zwłaszcza w miłości, i jednocześnie też umiejętność rozeznania siebie samego w tym, kim jestem w oczach Pana Boga. Bóg jest tym, który nadaje sens każdemu stworzeniu, a mnie daje ten sens poprzez moje rozeznanie, kiedy chcę patrzeć na Pana Boga, na Jezusa Chrystusa i kiedy chcę do Niego się porównywać. Wtedy staję się jeszcze pełniej człowiekiem, kiedy się do Niego porównuję. My mamy taką tendencję do tego, żeby się porównywać z ludźmi.
I często jest to dla nas czymś zgubnym, dlatego że każdy z nas jest inny. My jeszcze będziemy dzisiaj mówić o braterstwie i braterstwo zasadza się właśnie na tym, że jesteśmy inni. Gdybyśmy byli tacy sami, to nie widzielibyśmy siebie braćmi. Właśnie to, że jesteśmy inni, powoduje, że możemy być dla siebie braćmi, siostrami. A my bardzo często chcielibyśmy innych zrównać do nas, żeby oni byli tacy, jak my jesteśmy, ale z drugiej strony też zazdrościmy im pewnych rzeczy i chcielibyśmy być jak oni. Jest taki konflikt w nas, takie napięcie się rodzi i to nas gubi. Podczas gdy możemy zobaczyć siebie i porównać siebie w odniesieniu do Jezusa Chrystusa. On jest tym pierworodnym z całego stworzenia. Do Niego mamy się równać. I nasze człowieczeństwo zyskuje na pełności wtedy, kiedy do Niego się porównujemy. Kiedy On dla nas jest tym wzorem, kiedy zaczynamy, korzystając z tych darów podobieństwa do Boga, zaczynamy myśleć tak, jak myśli Jezus. Poznając Go dzięki tym darom nadprzyrodzonym i przyrodzonym, poznając Go przez Słowo, które nam o sobie opowiada. Kiedy zaczynamy myśleć, jakby pomyślał Jezus, jakby to zrozumiał Jezus. I dalej, czy chcemy tego, czego chciałby Jezus? I znowu tutaj musimy się odwołać do Słowa, poznawać to Słowo, żeby wiedzieć, kim jest Jezus i wiedzieć, czego On by tak naprawdę chciał. I trzeci ten element, ten dar podobieństwa do Pana Boga, miłość. Czy ja kocham tak, jak kocha Jezus? Tylko porównując się do Jezusa, nabiera nasze człowieczeństwo pełni. Jest doskonalsze. Za każdym innym razem, kiedy porównujemy się do drugiego człowieka albo jego porównujemy do nas, za każdym razem wtedy gubimy się, bo to nie jest ta droga. Trzeba nam zobaczyć tę inność. Ona jest ważna i potrzebna w naszym życiu, ale też jakby krok wcześniej to jest to zobaczenie siebie w relacji do Pana Jezusa. To jest nasze człowieczeństwo. I ono wtedy pokazuje nam również, kim my jesteśmy wobec innych stworzeń. To też, o czym wczoraj mówiliśmy w tej trochę, ujmijmy to w cudzysłów, ekologii, w tej naszej teologii, zatroskania, bycia gospodarzem, bycia znowu, o czym mówiliśmy wczoraj, podobnym do Pana, do gospodarza, tego pierwszego gospodarza stworzenia. Znowu jesteśmy do Niego podobni i znowu dalej idąc właśnie tym śladem moglibyśmy powiedzieć i znowu kontynuować tę konferencję właśnie o naszym człowieczeństwie jako realizacji podobieństwa do gospodarza.
Człowieczeństwo jest bardzo ważne w życiu świętego Franciszka. Naprawdę bardzo ważne w życiu świętego Franciszka, chociaż on przez całe życie karcił, jak to mówił, swojego brata osiołka, swoje ciało, postami, wędrówkami, brakiem snu. To pod koniec życia ma takie wyrzuty sumienia, że to zbyt mocno karcił tego swojego brata osiołka, swoje ciało. Zbyt mocno. I jest w jego życiu właśnie takie napięcie, ponieważ on w dwojaki sposób rozumie to słowo cielesność, ciało. Kiedy czytamy jego pisma, możemy zauważyć, że raz mówi, ta cielesność jest czymś grzesznym, że ta cielesność jest czymś, co upada, co nam przeszkadza, na co nie powinniśmy zwracać uwagi zbytniej, a innym razem właśnie podkreśla to i mówi, do jak wielkiej godności stworzył cię Pan Bóg z ciałem i duszą. Z ciałem i duszą. To ciało też jest tym ciałem powołanym do wieczności, powołanym do chwały, powołanym do szczęścia, powołanym do piękna, do tej harmonii. Ale jest tak, kiedy zanurzymy się w ten świat myśli świętego Franciszka, jest tak, znajdujemy tę odpowiedź, dlaczego tak jest? Jest tak właśnie dlatego, że on widzi tego człowieka najpierw jako stworzonego w tym akcie stworzenia i w tym powołaniu do bycia podobnym do Pana Boga. To jest ten ideał, do którego Franciszek chce dążyć. Chce oczyszczać swoje serce, by na powrót wrócić do tego powołania rajskiego. Oczyszczać swoje serce, być z Panem Bogiem jak najbliżej. Być jedno, zjednoczyć się z Jezusem Chrystusem, być pod działaniem Ducha Świętego, odkrywać w swojej codzienności ojcostwo Pana Boga. Być jak najbliżej, czystego serca, być tym, jak to dzisiaj możemy powiedzieć, odnosząc się do Ewangelii, tym prostaczkiem. Widzi Pana Boga. On widzi Pana Boga i Jego pierwsze miejsce w życiu. Ale też zaraz widzi, jak ten grzech. Franciszek w jednym ze swoich pism mówi, właśnie w jednym zdaniu umieszcza to, tę prawdę. Mówi, do jak wielkiej godności stworzył cię Pan Bóg, człowieku. I kończy ten cały pasus stwierdzeniem, a my zgrzeszyliśmy. I to wszystko, co Franciszek mówi negatywnego o cielesności, o ciele, to jest właśnie to, co jest związane z grzechem. Za każdym razem, kiedy oddalamy się od Pana Boga, to tracimy na człowieczeństwie. Tracimy na człowieczeństwie. Nie przestajemy być ludźmi, ale tracimy na człowieczeństwie. Człowieczeństwie rozumianym jako podobieństwo do Pana Boga, jako podobieństwo do Jezusa Chrystusa.
I zupełnie inaczej może wyglądać cała reszta świata, jeśli tylko wrócimy w swoim myśleniu, a potem i w swoim działaniu właśnie do tej myśli. Człowiek jest tym i tylko tym, czym jest w oczach Pana Boga. Nie jest niczym więcej. Nie przerasta Pana Boga najwyższego, nie przerasta Pana Boga wszechmogącego, ale może upadabniać się i brać i gospodarować tą cząstką Pana Boga dobrego. Amen.